Moi drodzy, z nami Marcin Nowicki. E, no właśnie, powiedz mi, Marcin, czy bardziej rozgrywający, czy bardziej libero drużyny ACTIVNI Gdańsk?
Dobry. E, Wiesz co, w tym sezonie to się trochę zmieniło, ponieważ no w zeszłym sezonie e, tak stworzyliśmy drużynę, no skądinąd z różnych drużyn nam się złożyła jedna mm, z zamierzeniem gry po prostu wśród znajomych, żeby nie rotować z tym składem, żeby jak najwięcej grać.
Mhm.
E, no i tak po prostu wyszło, że tam wtedy zagrałem na rozegraniu. W tym sezonie, w tym sezonie troszkę nam się koncepcja, może nie koncepcja zmieniła, ale po prostu zmuszeni zostaliśmy sytuacją, że e, nasz libero z zeszłego sezona, sezonu no po prostu odszedł z drużyny.
Mhm.
Pozdrawienia, Artur. E, no i tak szukaliśmy albo libero, albo rozgrywającego. Ja w sumie mogę czy rozgrywać, czy na libero grać. Zdarzyła się okazja przechwycić z pięknych i młodych także transfer bomba e, Wojtka Łuczkowa, mm, który no niestety nie zawsze może być, więc jak jest, to ja libero, jak nie ma, no to tak jak dzisiaj z Oliwą wspomagam. No i no niestety zdradzę, jutro też. <laughs> Jutro też e, na rozegraniu, także trochę tego, trochę tego.
Mhm. No właśnie, a powiedz jak, no bo już e, zakładam, że kilka dobrych lat tą siatkówkę grasz, lepiej e, wolisz jednak jako libero, czy jako rozegranie? Na rozegraniu?
Wiesz co, no, wiesz co, no, zawsze lubiłem na libero grać.
Nie ma, nie ma różnicy. Mhm.
Mimo że jest to dosyć niewdzięczna rola, aczkolwiek lubię też rozgrywać, bo gdzieś tam mam może nie tyle wzrost, umiejętności, skoczność, siłę i tak dalej, ale gdzieś tam fantazja jakaś tam ponosi i na ile mam umiejętności, na ile możliwości fizycznych, na tyle lubię też porozgrywać e, i staram, ja sobie cenię w rozegraniu to, żeby mniej więcej starać się wyłapać tego jednego człowieka, który pociągnie wynik drużyny, a jeżeli tako, takowego nie ma akurat tego dnia, no to chociaż rozdysponować te piłki mniej więcej porówno dla wszystkich, żeby też, tak jak wspomniałem, żeby wszyscy sobie pograli, nie?
Mhm.
Jeżeli nikomu nie idzie, no to pograjmy sobie wszyscy, poatakujmy wszyscy, nie?
No tak, ale właśnie chyba często tak jest z tym e, rozgrywającym, że ma też te umiejętności jako libero i, i na odwrót, bo to tak za, zazwyczaj tak bywa, prawda?
Tak, aczkolwiek od razu mówię, że jeżeli chodzi tutaj o ustawienie w polu, to jest zupełnie coś innego, tak, bo rozgrywający musi być jednak na tych nogach trochę wyżej, żeby w razie czego zerwać się już do drugiej piłki, która nierzadko jest gdzieś po drugiej stronie boiska. Libero z kolei najlepiej jak najniżej tyłek, nie, żeby jednak tą piłkę, wiesz, wy, wygryźć z ziemi i tą pierwszą piłkę podbić, a nie drugą, więc jest to zupełnie coś innego, zmienia się czucie boiska, bo jednak jako rozgrywacz stoisz z prawej strony, jako libero z lewej strony, więc to też jest inne ustawienie.
Mhm.
Yy, chociażby jak zagram kilka meczy na rozegraniu i później muszę przyjść na libero, czucie w odbiorze to już jest kompletna bajka, nie?
Mhm.
A jak jeszcze tu się rotuje pomiędzy boiskami, pierwsze, drugie, trzecie, to już jest w ogóle kompletnie.
No tak, tak. To już jest kosmos. E, Marcin, dzisiaj Przegrana z drużyną Omida, e, przepraszam, Oliwa Team. Jesteśmy tuż po spotkaniu. Jest to wasze, było to wasze trzecie spotkanie, trzecia porażka. E, no ale tak można sobie powiedzieć na pocieszenie, że graliście z drużynami, które myślę, że będą walczyły o awans do wyższej klasy rozgrywkowej.
No, podziękować trzeba tobie e, za to, że już drugi sezon nam tak, nam tak, tak układasz terminarz, że jednak dołujesz nas najpierw, później musimy walczyć.
E, tak.
E, tak, zgadza się. Tydzień temu pierwsze spotkanie dosyć trudne, po długiej przerwie, też nie trenowaliśmy, to, to, to żadna tajemnica.
Mhm.
E, z Dream Volley bardzo fajnie nam się grało, pomimo że pierwszy, trzeci set nie, nie odzwierciedla wyniku, jednak nam się gra ta jakaś kleiła.
Mhm.
Dzisiaj po cichu liczyliśmy też na to, żeby ugrać przynajmniej tego seta z Oliwą, która no nie obrażą się, jak nie powiem, że no jednak w gronie faworytów do wygrania tej ligi z moim zdaniem nie są.
Mhm.
Eee, chciałem podziękować ekspertowi Kotowi za wiarę w nas, chociaż raz.
No tak, tak.
<laughs> Chociaż raz.
Dzisiaj, dzisiaj faktycznie przed spotkaniem o tym e, wspominaliście, że, że Maciej Kot tutaj na was postawił. No niestety Maciej e, dla was się pomylił. E,
Cóż, my też e, czujemy niedosyt z tego tytułu.
no tak, Marcin, no trafiła nam się tutaj gaduła, widać to, nasi widzowie na pewno też to dostrzegą. Powiedz, jak to z tym twoim gadaniem jest, bo wiele osób zarzuca ci, słusznie czy niesłusznie, że no bardzo często kwestionujesz decyzje sędziowskie. E, jeśli mielibyśmy tutaj mm, no, gdzieś tam zaszeregować cię do e, no, tych graczy ośmiuset, których ponad e, w lidze się przewinęło, no to byłbyś w samym gdzieś tam czubie tych e, gawędziarzy, co z sędziami sobie lubią porozmawiać. Powiedz, z czego, Marcin, to wynika i, i czy faktycznie ci sędziowie w siatkarskiej lidze Trójmiasta są tacy fatalni?
<laughs> Nie mogę powiedzieć, że są fatalni, aczkolwiek to, co teraz powiem, jest tylko i wyłącznie moją opinią. Eee, popartą tylko tym i wyłącznie, jakie ja mam odczucia. Eee, teraz mecz z Oliwą też miał kilka kontrowersyjnych sytuacji, ale pan sędzia naprawdę wzorowo poprowadził to spotkanie.
Mhm.
Eee, dla mnie u sędziego najbardziej się liczy to, że potrafi nawet te ciężkie, trudne sytuacje wziąć tą nerwowość na siebie i tak jakby, żeby ta nerwowość drużyn została tak jakby zabrana, tak?
Mhm.
Niech się drużyna skupi na grze. Owszem, pogadać do sędziego zawsze można, bo takie jest nasze prawo jako zawodników, nie tylko kapitanów, ale też nie kapitanów.
Mhm.
E, dla mnie sędzia to jest ktoś, kto powinien właśnie te problematyczne sytuacje wziąć na siebie, a nie wzbudzać jeszcze nerwowość. Pierwsze spotkanie w tym sezonie było takie naprawdę dosyć nerwowe, bo były błędne sytuacje pani sędziny, o czym zresztą wspominaliście też w magazynie, oglądałem, e, która po prostu, no moim zdaniem nie udźwignęła wagi tego spotkania.
Mhm. Mhm.
E, i po prostu gdzieś ta nerwowość była pomiędzy nami, e, naszą drużyną, a drużyną e, Szachmat. A pani sędzina niestety tylko swoim zachowaniem, nie mówię, że podjudzała nas, ale no niestety nie opanowała tych emocji naszych. A dzisiaj wbrew Pozorom dosyć ważne spotkanie, naprawdę w miłej atmosferze i, i bez takich kontrowersji.
Marcin, a powiedz, jak to jest, czy te mecze, które wygrywacie, również czasami zdarza ci się mieć te pretensje do, do sędziego, czy jest to zazwyczaj, nie wiem, ja tylko pytam, bo nie chciałbym tutaj tezy stawiać, ale czy nie jest przypadkiem tak, że te pretensje budzą się w momencie, kiedy przegrywacie zawody?
Mhm.
Jeśli wygrywacie, to okej, no nawet mimo tego, że sędzia się pomylił, no to jakoś jesteście w stanie to przełknąć, natomiast kiedy e, no gdzieś tutaj przegrywacie i jeszcze jakaś kolejna decyzja na waszą niekorzyść, no to wtedy ty, czy te nerwy się jak gdyby nie potęgują z tego tytułu?
Co trochę na pewno, natomiast musimy pamiętać, że gramy tutaj do dwudziestu jeden, więc to mimo, że tylko cztery punkty to jest od pełnego seta, jednak jest to dosyć krótko, bo przypuśćmy gramy drugą rotację i tam mamy po dziesięć, dwa punkty gdzieś tam stracone po błędnych decyzjach, to już nam ważą tak naprawdę różnicę mamy nie dwa punkty, tylko cztery, tak? Bo siatkówka nam powoduje, że my nie zdobywamy, a zostajemy na tym poziomie, a przeciwnik odskakuje kolejny, nie?
No tak, tak.
Więc, więc tu już jest problem i nawet jeżeli się prowadzi moim zdaniem i jest błędna decyzja, to prawem drużyny jest to, żeby jednak no, nie tyle kwestionować, co jednak poddać wątpliwość decyzję sędziego, który zawsze moim zdaniem ma pełne prawo do tego, żeby powiedzieć: nie widziałem, miejsce upadku piłki było zasłonięte dla mnie, nie widziałem, akcja działa się po drugiej stronie, dwa kciuki w górę, powtarzamy, biorę akcję na siebie, prawda?
Rozumiem. Mhm.
Sędzia tak zawsze może, eee, a najgorsze jest to, kiedy sędzia nie widzi, a mimo wszystko podtrzymuje swoją decyzję. W tamtym sezonie mieliśmy taką okazję, e, e, akcję jedną, że się przeciwnik przyznał do błędu. Już nie pamiętam, co to było, czy boisko, czy po bloku, czy coś takiego, a mimo to pani sędzina pokazała dalej swoją decyzję. I to ją najgorzej boli.
Jasne, dobra, okej, zostawmy kwestię sędziowskie, tak. żebyś tutaj nie, nie wyszedł na największego malkontenta.
Eee.
E, Marcin, mogę ci zdradzić, że za tydzień gracie spotkanie z Chili Amigos.
Mhm.
E, myślę, że tutaj będziecie jako faworyt w tym spotkaniu.
To się okaże w typach.
E, myślę, myślę, że tak, mogę ci to już też zdradzić. E, gdzieś tutaj no chyba powalczycie o pierwszą wygraną. Myślę, że taka wygrana sprawiłaby, że te nastroje w drużynie byłyby zupełnie inne po tych trzech porażkach. Myślę, że taka wygrana na pewno morale by poprawiła.
Na pewno. Pamiętam z zeszłego sezonu mecz pierwszy nasz, nasz wygrany z Range Softem bodajże, dwa jeden. Zdecydowanie nas to podbudowało. Gdzieś my też szukamy takiej swojego, swojej gry, swojego takiego, jakby to powiedzieć, ciągu, żeby, żeby jednak tą grę mm, móc kontynuować w takim stopniu, jak kończyliśmy poprzednie spotkanie. No, jest ten problem, że my no, nie trenujemy na co dzień. Eee, jest nam się, się ciężko spotkać, a jak już, to już jest to po prostu sparring z kimś i ciężko jest cokolwiek przetrenować, więc gramy, można powiedzieć, z biegu. Na pewno będzie to ważne spotkanie, na pewno będziemy chcieli wygrać, na pewno w stosunku trzy do zera. Eee, jeżeli się uda wygrać, a na pewno będziemy o to walczyć, dużo używam słowa na pewno, to podniesie to nasze morale i w tabeli nas też podrzuci, bo mamy jeden punkt, chcielibyśmy jutro też coś ugrać, bo gramy z, z Z Prometeuszem.
No teraz, teraz, teraz sprawdzian dla organizatora.
Z Prometeusem, z Prometeuszem, już, już pamiętam, więc też chcielibyśmy jutro coś ugrać, bo patrzyliśmy na skrótach. Można kąsnąć, nie będę stawiał tez, że wygrać, ale można kąsnąć.
Mhm.
E, I chcielibyśmy na pewno już teraz na wcześniejszym etapie tego sezonu troszkę, wiesz, w tabeli pójść do góry, a nie tak jak ostatnio do ostatniego spotkania.
Żeby nerwów nie było.
No, w zeszłym sezonie dzięki Tobie mieliśmy taką nerwówkę, dziękujemy bardzo, fajnie było. <laughs> Teraz byśmy chcieli mieć ten e, spokój i mm, oto też taki mamy cel w sumie na ten sezon, e, żeby jednak e, utrzymać się w tej lidze mniej więcej.
Spokojnie.
Chcielibyśmy środek tabeli, tak jak wspomniałeś, jest kilka drużyn, które mają w planach walczyć o awans. Idźcie do pierwszej ligi, <laughs> e, które ma, chcą walczyć o awans i no z nimi po prostu chcie, chcemy powalczyć, tak? Oliwa, Dream Volley, Szachmat.
Mhm.
Udało się wyrwać jeden punkt na dziewięć możliwych. Dobry jeden, mogło być zero, prawda? Więc y, nasz cel jest, y, jasno mówiąc, po prostu spokojnie się utrzymać. Środek tabeli byłoby super.
Jasne, teraz już tak dosłownie króciutko na koniec, bo musimy uciekać na kolejne spotkania.
Mhm.
Powiedz Marcin, e, uważasz, że poziom drugiej ligi w stosunku do tego, co było ostatnio, jak gdyby jest ten sam, zmienił się, jest wyższy, czy, czy raczej ciężko jednak stwierdzić po tych trzech spotkaniach i tym bardziej, że graliście z takimi drużynami, a nie innymi.
Co na pewno jest wyższy, aczkolwiek no, jest taki zawyżony trochę w moim zdaniem w sposób sztuczny, ponieważ tak jak wspomniałeś, rozpadło się kilka drużyn z, z pierwszej ligi. E, ta liga została uszczuplona i te drużyny przeszły do drugiej, żeby spadochroniarze, tak, ambicja jest taka, żeby wygrać drugą ligę.
Spadochroniarzy mamy trochę.
Come on, panowie, do pierwszej ligi, walczyć jak macie czym, to walczyć do pierwszej ligi, nie? E, więc ciężko mi jest tak powiedzieć, dla mnie to jest tak trochę sztucznie podkręcony poziom tej drugiej ligi. Jasne, że jest wyższy niż rok temu, jasne. Aczkolwiek no...
Rozumiem.
No, <clears throat> my walczymy o swoje, po prostu.
Rozumiem. Jasne. Dobra, dzięki Marcin. Eee, I co, powodzenia w jutrzejszym spotkaniu i w kolejnym.
Dzięki bardzo.
Dzięki serdeczne.
Dzięki.